Włóż go do lodówki i zobacz, co się stanie. Jestem pewna, że mi za to podziękujesz. Istnieją dwa różne sposoby korzystania z korka. Najpierw zbierz wszystkie możliwe korki od wina. Już nigdy ich nie wyrzucaj. Można je wykorzystać w lodówce w następujący sposób. Weź korek i wlej na niego trochę olejku eterycznego. Na przykład zapach cytrusowy świetnie nadaje się do lodówki. Taki korek włóż do lodówki. Innym sposobem polega na tym, że standardowy korek musisz pociąć. Zrób to w następujący sposób. Weź jeden i pokrój ostrym nożem na plastry. Po czym weź miskę i wrzuć plastry korka do miski. Teraz dodaj kilka kropel olejku eterycznego. Taką miskę włóż do lodówki. Ten sposób jest o wiele efektywniejszy, ponieważ jest kilka plastrów, które lepiej pochłaniają nieprzyjemne zapachy. Korek idealnie pochłania różne zapachy z lodówki. Jednocześnie wypełnia lodówkę wspaniałym aromatem. Włóż rolkę papieru toaletowego do lodówki. Zdziwisz się, co się stanie. Jestem pewna, że mi za to podziękujesz. Na początku przygotuj pastę z sody oczyszczonej. Wystarczy, że weźmiesz miseczkę. Wsyp do niej dwie łyżki sody oczyszczonej. Soda sprawdza się przy usuwaniu trudnych plam, ale także w naturalny sposób pochłania nieprzyjemne zapachy. Następnie zalej ją odrobiną wody. Wymieszaj, aż uzyskasz konsystencję pasty. Nałóż pastę na górną część rolki papieru toaletowego. Dokładnie wklep pastę w papier. Powtórz te czynności z dolną częścią papieru toaletowego. Przełóż rolkę i ponownie nałóż pastę. Wklep i odczekaj chwilę, aż pasta się wchłonie. Tak przygotowaną rolkę włóż do lodówki. Pochłonie ona wszystkie nieprzyjemne zapachy. Ten trik pozwoli Ci utrzymać przyjemny zapach w lodówce przez cały czas. Włóż garść do lodówki, a pozbędziesz się jednego problemu na długo. Wystarczy, że umieścisz ją w małym naczyniu i postawisz w lodówce. To prosty sposób na jej prawidłowe działanie. Jeśli chcesz uzyskać jeszcze lepsze efekty, spróbuj sprytnego triku. Oderwij pięć kawałków ręcznika papierowego. Złóż je jak ja na filmiku. Później przygotuj małą miseczkę, wrzuć do niej łyżkę sody oczyszczonej, dodaj jedną łyżkę soli. Wymieszaj je ze sobą. Sól skutecznie wchłania wilgoć, która jest główną przyczyną nieprzyjemnych zapachów. Następnie dodaj łyżkę wody. Wymieszaj składniki, aż uzyskasz jednolitą konsystencję. Rozsmaruj mieszankę na przygotowanym ręczniku papierowym. Mikstura zwilży cały papier. Włóż taki ręcznik do lodówki. Soda i sól razem skutecznie pochłoną całą wilgoć i nieprzyjemne zapachy. Regularnie wymieniaj ręcznik co tydzień. Ten sposób stosuję od lat. I w lodówce nigdy nie mam nieprzyjemnych zapachów.
Włóż poduszkę do lodówki. To banalnie proste, a niezwykle skuteczne. Wystarczy, że w ciągu dnia umieścisz poduszkę w lodówce. Aby nie stała się wilgotna oraz jeśli się boisz, że przejdzie innymi zapachami, możesz ją zabezpieczyć. Włóż poduszkę w najzwyklejszą reklamówkę i ją zwiąż. Może wydawać ci się to dziwne, ale po wyjęciu z lodówki miło będzie przyłożyć głowę do chłodnej poduszki. Na pewno zaczniesz korzystać z tego w każdy gorący dzień. Schłodzić w lodówce możesz także skarpetki. Równie dobrze zadziała zwilżenie ich zimną wodą. Obniżenie temperatury stóp wywołuje automatyczną reakcję organizmu polegającą na wzmocnieniu krążenia w tej części ciała. To z kolei ułatwia zasypianie. Podobny efekt wywoła chłodna kąpiel lub samo wymoczenie nóg przed snem w zimnej wodzie. Te sposoby ułatwią spanie w upalną noc. Wkładam mąkę do zamrażalnika. Nauczyła mnie tego babcia. W ten sposób radziła sobie z uciążliwym problemem. Czy zdarzyło ci się kiedyś przesiać mąkę i znaleźć w niej mola? Albo na przykład w ryżu? Jeśli nie masz szczelnego pojemnika na wszystkie produkty sypkie, takie jak płatki owsiane, kasza, mąka i ryż, prawdopodobnie znajdują się w nich robaki. Kasza czy ryż są świetną pożywką dla różnego rodzaju owadów. Najczęstszym z nich jest mącznik znany jako ćma spożywcza oraz mole spożywcze. Składają jaja w produktach sypkich. Gdy wylęgną się w naszej kuchni, będą zanieczyszczać inne produkty jeden po drugim. Dlatego ich larwy często można znaleźć w wielu produktach. Ale możesz uniknąć spożywania zainfekowanych towarów za pomocą pewnego triku. Sypkie produkty można zamrozić. Tak, przełóż mąkę, ryż czy inne produkty sypkie do torby zamykanej na suwak, a następnie zamroź. Niska temperatura zabija jaja, z których później wylęgłyby się larwy. Dzięki temu masz pewność, że nie będziesz miał żadnych robaków ani w mące, ani w ryżu czy płatkach. Po czterdziestu ośmiu godzinach wyjmij woreczek z mąką i przesyp ją do szczelnego pojemnika. I to wszystko, nie będziesz miał żadnych robaków. Włóż folię bąbelkową do lodówki. Kiedy raz spróbujesz, już nigdy więcej nie wyrzucisz jej do kosza. Zaskoczy cię fakt, po co to robić. Dzięki temu ułatwiłam sobie życie i zaoszczędziłam sporo pieniędzy. Czyszczenie lodówki zazwyczaj zajmuje mi sporo czasu i jest dość uciążliwe. Więc mam na to idealny sposób. Nie wyrzucaj już żadnej folii bąbelkowej do kosza. Wystarczy, że wyłożysz półki w lodówce folią, a nie będziesz musiał ich tak często szorować. Ale przede wszystkim sprawdzi się ona idealnie w szufladzie na owoce i warzywa. W niej bowiem przez cały czas owoce i warzywa przewracają się na inne produkty. Przez to szybciej się psują.
Kiedy leżą na twardej powierzchni na dnie szuflady, delikatniejsze sztuki psują się. Pozbędziesz się tego problemu dzięki folii bąbelkowej. Wytnij kawałek folii bąbelkowej na wielkość swojej szuflady. Umieść folię na dnie szuflady. I teraz dopiero wypełnij ją swoimi ulubionymi owocami i warzywami, a zobaczysz, że nic się już nie będzie przewracać ani psuć. Umieść kulkę folii aluminiowej w lodówce, efekty cię zaskoczą. Ten trik jest szczególnie przydatny. Dzięki niemu pozbędziesz się paru nieprzyjemności. Na samym początku zabierz folię i oderwij dwa takie same kawałki. Do tego potrzebujesz dwa niesamowite produkty, które na pewno masz w domu. Jest to sól oraz kawa. Nałóż po łyżce każdego z produktów na folię. Delikatnie je przemieszaj, aby się połączyły. Teraz zwiń folię aluminiową z zawartością w kulkę. Z drugim kawałkiem zrób dokładnie to samo. Jeśli masz już dobrze ugniecione kulki, zabierz jedną wykałaczkę. Musisz zrobić nią dziurki. Jest to kluczowy podpunkt. Jeśli już zrobiłeś wszystko, zanieś aluminiowe kule do lodówki. Nareszcie mogę Ci powiedzieć, po co one są. Bardzo często z lodówki wydobywają się różne zapachy od jedzenia przechowywanego w środku. Czasami zdarza się, że nie są to przyjemne zapachy i dość długo się utrzymują. Właśnie z tym pomogą nam te kule. Sól w połączeniu z kawą neutralizują te zapachy. Dodatkowo służą również jako środek odstraszający owady, które dostają się do lodówki po jej otwarciu.